Witam w bardzo ciekawym zadaniu z rzutu pionowego. W tym zadaniu jest całkiem zadanie nieźle rozbudowane, tak to bym określił, i pokazuje bardzo, jak kinematyka ruchu poziomym, jak i pionowym są bardzo do siebie zbliżone. Na początku, aby to rozwiązać, trzeba policzyć czas wznoszenia się, ponieważ tu mam podane delta t, a więc policzymy, kiedy policzymy czas wznoszenia, poprzez różnicę tego, policzymy także czas opadania. Potem policzymy jego maksymalną wysokość, dzięki temu uzyskamy drogę, jak i czas, dzięki temu policzymy mniej więcej tą prędkość. A więc zabierzmy się do pracy. W punkcie pierwszym policzmy czas wznoszenia, nazwę go TW. Czas wznoszenia to oczywiście będzie V0 przez G, które jest podane, oczywiście jest stałe. Jest to mniej więcej 3,06 sekund. W podpunkcie drugim trzeba będzie policzyć tą prędkość maksymalną. Jest akurat na to stały wzór w ruchu pionowym. Jest to oczywiście h równe v0 kwadrat przez 2g. Po odstawieniu odpowiednich wartości uzyskamy mniej więcej wynik 45,87 metrów. I na końcu policzymy naszą prędkość spadania. Jest to oczywiście h maksymalne przez czas opadania. Po podstawieniu konkretnych wartości wyjdzie nam wynik 0,8 metra na sekundę, a jest to oczywiście odpowiedź do naszego zadania.